Hej słodziaki, a dzisiaj znowu zagramy w Minecraft razem z Kitkiem, którego kanał macie tutaj, także zapraszam. Ale najpierw muszę się do niego dobrze przygotować. Okej, przygotowana już jestem. W takim razie przejdźmy do naszego Minecrafta. Dzisiaj razem z Kitkiem.
Ty wiesz, co będziesz robić?
Nie. <laughs>
Będziemy kończyć grę w Minecraft.
Wow.
Przygotowałem wszystko, żebyś mogła pokonać smoka i zakończyć w końcu serię z Minecraft.
Uuu. Napiszcie mi koniecznie, czy teraz sama powinnam założyć swoje konto, stworzyć w nim wróżkę i grać online razem z Kitkiem.
Tak, wróżkę, tak, tak. Byśmy grali we dwoje.
Czy ja bym sama dała radę tym sterować?
Wykopywałbym ci dziury, a ty byś w nie wpadała.
O, ej.
<laughs>
Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić i dołączyć do mufinek Any w Minecrafcie.
Minecraft.
Także co, mam nadzieję, że uda mi się pokonać smoka. Kitek, musisz mi pomóc, bo totalnie nie dam sobie rady. Ale to będzie moje pierwsze starcie z tak groźną osobą w Minecraft.
Osobą to jest potwór.
Co tu dużo mówić, zaczynamy. A więc przywitajmy naszego xKitka!
Cześć.
Dobra, Kitek, co takiego dla mnie tu przygotowałeś?
Ja? Musimy odpalić pierw świat, czyli bajka muffinki.
Bajka muffinki.
Uroczo, ale my będziemy teraz walczyć ze smokiem.
W bajce muffiny nie powinny być potwory. Fragment nagraliśmy, ale ten tutaj Kitek nic nie nagrał.
Ja nie nagrałem, ona kazała mi wystartować.
Ekranem. Ja nagrałam kamerą!
Ale to kamerą, a tutaj się nie nagrywało, tu ważniejsze jest. To będziemy teraz wchodzić do endu. Zobacz pierwszy raz swojego smoka. Na początku się prześpimy tutaj.
Naprawdę to łóżko leży.
Nie jest specjalnie.
<laughs>
Specjalnie stawiasz łóżko po to, że gdyby coś się stało, to żebyś się tu pojawiła.
Kto normalnie tam stawia łóżko?
Tylko dlatego się tutaj odrodziliśmy i wszystkie nasze itemy są w środku teraz. Przez to, że nie nagraliśmy, musieliśmy tu wrócić, żebyś sobie zobaczyła portal na nagraniu. Zobacz, jaki wielki, jaki ładny jest.
Pokaż różowe gadki.
Różowe gadki są tam. Tu trzeba wejść po różowe gadki.
Ale były przed chwilą.
No były, tylko że przecież musiałem tutaj ponownie pojawić. Czyli musimy tam wskoczyć po nasze itemy.
To wskakuj, bo ja chcę różowe gadki.
Bum! Już nie dostaniemy osiągnięcia, że tu byliśmy. Co jest? Co jest? U. O, woda!
Tym razem nie musimy jej szukać. Uuu.
<laughs> Super, super, że nie musimy jej szukać. Lepiej było jej, ją właśnie poszukać. O, nasze rzeczy.
Wow, to wszystko było u nas? <gasps> Różowa łopatka.
Nie, nie strzelaj do nas. Zobacz, już do nas ładuje. Musimy się ubrać.
Różowe gadki.
O, masz różowe gadki. Mamy prawie zniszczoną zbroję. Mamy wiadro bez wody. O matko.
Co to jest?
To bije, jak to wejdziemy w to. Muszę ustawić sobie szybko ekwipunek.
Różowy pył?
No tak, on strzela czymś takim. Potrzebujemy jeszcze to. Dobra, wszystko mamy. No nie, proszę. To się musi, to, to musi opaść. Zobacz teraz, żeby... Nie.
Panie smoku!
On do nas strzelał.
Ale on jest duży.
No jest. I teraz zobacz, on tam się leczy. Widzisz to?
Leczy?
Tak. To są jego kryształy, które pozwalają mu się leczyć. Więc pierw musimy zniszczyć to wszystko, na przykład z łuku.
Aha.
Za pierwszym razem trafiłem.
Uuu.
O, jeszcze go uderzyłem, bo się leczył z niego, widzisz?
A to jest jego armia, czy co?
Nie, to są jego koledzy.
Różowe oczy.
Że jak na nie spojrzysz, to zaczną nas bić.
O
Patrz. No nie! Dobra, musimy wejść tam na wieżę. Szybko. Nie, proszę, nie spojrzeć. Nie można się... Spojrzałem się na niego? Nie, nie spojrzałem się. Jak na... Pokazać ci, jak się na niego patrzy, co się dzieje? Zdenerwował się. On nie lubi, jak się na niego patrzysz!
Nie, chciałam tam wstać.
Co? Atakował nas!
A nie, no to weź się na niego nie gap.
No ale on... Idź mi stąd! Nikt cię nie lubi! Jeszcze smok nas zaraz zionie nas swoim różowym płomieniem i co będzie?
A to był jego różowy płomień?
No.
A!
No idziesz, no. Proszę. Muffina, ty z nimi walczysz. Chcesz?
Nie, chyba że chcesz zacząć od początku.
Nie!
Ula, smoka.
Nie!
Tak!
Czemu tak?
Nie wiem. Jesteś bardzo negatywnie do tego nastawiony.
No bo nam zniszczył tarczę.
A, to nie. Nad tobą był smok chyba.
O. Aha. No wiem, ale chcę tą wodę nam zebrać. Pod, podmuchaj.
Podmucham.
Dobra. Ty, udało się.
Ja wiem, jestem genialna.
<laughs> Dobra, mam pomysł. Wejdziemy tam na górę.
Czyli to jakby kończy Minecraft, tak? Ta rozgrywka?
Tak. Jeżeli, jeżeli nam się uda.
A my ratujemy jakąś księżniczkę?
Tak! Księżniczkę! Księżniczka, a nie przed tym, aż żeby ją smok zjadł.
Okej.
Patrz, tak wygląda. Pokażę ci te kryształki, jak wyglądają u góry. Tak wyglądają.
Uuu, jaka wędzonka.
Co?
No w dymie.
No nie sięgam!
No co ty robisz, no? Ile ich jest?
On, on strzelił do nas chyba.
Ale jest fajny.
Ich jest bardzo dużo, więc teraz musimy szybko się ich pozbyć.
Przygarnijmy go. I ma różowe oczy.
No, wiesz co, nie widzę, żeby on chciał, żebyśmy byli kolegami, wiesz?
Ale ma różowe oczy.
I różowe kryształy.
Cute.
Raz, dużo brakuje.
Tak.
Trafiłem. Różowe gadki.
Czy ty się na wodzie przemieszczasz?
No.
To ty jesteś jakimś Aquamanem? Czy, czy, czy co?
Nie, biorę, patrz, wiaderko. Zbieram wodę i wodę do góry. <gasps> Uderzył nas. Tu gdzieś wybuchło to.
No nie uderzył ciebie.
Nie!
Spadniesz. Nawet ja już to widziałam.
Nie zdążyłem wyłączyć! Tu napluł. Tu zobacz, tu napluł.
No i po co patrzysz, gdzie napluł?
No bo on napluł tam, chciał mnie zdjąć i sam prawie serduszka nam zostało. Trochę szczęścia mieliśmy.
Uff. To był ostatni?
Yy, chyba nie.
Nie.
No tam go nie...
Jaki ładny.
Tam zestrzelimy.
Uuu.
Uuu, one chyba niezbyt, tak powiem ci, że tak niezbyt nam to idzie. Tak troszeczkę słabo nam to idzie, szczerze.
Nam. Co się stało? <laughs>
<laughs> Spadłem z wysokiego miejsca.
A jesteś kotem, powinien spać na cztery łapy.
E, mam siedem żyć, to już jest drugie.
Czy od nowa musisz wszystkie niszczyć?
Nie, akurat tutaj nie, tu będzie szybciej, nie trzeba niszczyć od nowa wszystkiego. Więc biegniemy tam, tam będą nasze rzeczy. Nie śmiej się ze mnie!
Wychodzę.
Nie wróć, proszę cię, dokończmy to już. Skończmy tą serię.
Tam są nasze rzeczy.
Nasze rzeczki.
Różowe gadki wkładaj, a nie marudź.
Mam, nie, nie mam. Dobra, mam różowe gadki.
Ja widzę, kiedy je masz, a kiedy nie masz.
O, mam diamentową zbroję dla konika.
Chlebek.
Teraz się uda, patrz.
A czym ty to zrobiłeś? Aha, e, perłą.
Co? Ej! No co to było?
Nawet nie dorzuciłeś na górę.
Utknąłem. Co?
No nie dorzuciłeś na górę.
No, no bo nie chci- na górę nie chciałem dorzucić, no. O ma...
No bierz, rzucaj, no.
Zobacz, zobacz. Nie!
No strzelaj!
On do nas strzela. Zobacz, jaki ładny.
No wiem, że jest śliczny.
Pa z łapki go, patrz.
A nie można go jakoś zaadoptować?
Smoka?
Tak.
Wiem, że kiedyś dało się zebrać jego jajko. Ale teraz chyba się nie da.
O, jabłko.
Spróbujemy zrobić wiadro. Wiadro robisz tak, że zeskakujesz. Udało się.
Ja smok leci, tak.
Wszystko?
Bo żaden się nie świeci, tak.
Wszystkie? A zrobimy wiadro, czy nie?
O! A! Smok! Czy ty widzisz, że to jest smok?
Strzelał do nas!
Możesz się opanować?
Trzeba go pokonać.
No weź w niego rzuć czymś, jabłkiem.
Jak jabłkiem?
No bo będzie głodny i poleci za tym jabłkiem. Każdy by to zrobił.
Nie mogę go trafić, za szybki jest.
Czemu on przenika przez te mury?
No bo on jest smokiem endu.
Smoki tak nie robią.
Próbujemy zrobić wiaderko, jak nam się nie uda, to padniemy.
Ale po co ci wiaterko?
No bo patrz, jak... O nie, spojrzałem się na niego. Ja się na niego spojrzałem.
I co, on tu doleci?
On, zobacz, zdenerwował się.
No tu nie doleci przecież.
On się...
Zajmij się smokiem!
On się potrafi teleportować.
Smokiem się zajmij!
No to musimy go zwabić na dół. Albo musimy go zestrzelić szybko.
No zestrzel go! Jakby ten różowy pasek już dawno...
No zobacz, już zleciał trochę.
Dajesz.
Szybciej by było, gdybyśmy tam zeskoczyli. I go z łapki.
No ale tam ci będą ci przeszkadzać.
No, jeden będzie.
No, no to nie.
Ale tylko jeden, reszta nie. Chyba że sobie wylejemy wodę.
U, szla!
Zejdź. Dobra, schodzimy tam. Patrz, zrobimy tak i zbierzemy. I teraz nic się nam nie stanie. Będziemy spadać razem z wodą. No traf!
Dajesz, kitek.
No nie.
Smoka, no.
Patrz, idziemy go pokonać. Z dołu będzie łatwiej.
Uuu! U, u.
O, perdżuje. Szybko, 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 szybko.
Co robi?
Perdżuje. Czyli patrz, zlatuje na dół i on się zaraz zatrzyma. I szukamy jego głowy.
Paf, paf.
Tu mam głowę.
A co, głowa jest najbardziej punktowa? Aha. I on teraz jest ogłuszony, tak? Że on nie leci do góry?
Teraz leci. Ale już zobacz, ile H P stracił.
No strzelaj!
Teraz ty strzelaj. Proszę cię bardzo.
Ja? Matko! Gdzie on jest?
Naciskasz prawym.
No ale ty mi naciskasz na...
Traf tego <laughs> Ale mocniej! Wyżej.
Proszę bardzo.
Ty prędzej nas trafisz. Perdżuję. Zejdźmy na dół.
Ani razu go nie trafiłam. Jaki ogonek?
Gdzie ma główkę?
Mocniej, mocniej, mocniej.
Jeszcze raz chyba.
Już prawie dajesz, kitek dajesz.
Prawie.
Prawie skończyliśmy Minecraft.
Proszę. Nie, strzela!
Nie!
Gdzie on jest?
Ocalimy księżniczkę i zostaniemy wróżką.
Nie, wtedy zaczniemy grać razem.
A, ale zostanę wróżką.
Jeżeli... Ale no, zobacz jak tu napluł, no.
Sprytny.
Tak, widzisz, nie da się. Nie wiedziałem nawet to, ale podpala się to.
Poczekaj.
No idźcie stąd! Patrzą się na mnie, zobacz, obserwują.
One nie, wiesz, one nie lubią, jak się na ciebie gapisz.
Ej, co on się... Ściął się chyba. Zobacz, jak mu strzała w oku. Ściął się.
I puf. I co, i koniec? No, wow! Wow! Ale efektownie! Zostaw to, nie ruszaj.
Zobacz. X level będziemy wbijać teraz.
Uuu, leć do tego.
No idź.
E.
<laughs> Tiu, tiu, tiu. I co, mam wszystko zebrać?
No.
Wszystko?
O ile naszych strzał.
Ile strzał, kitek.
To są nasze strzały. Wow, jeszcze tam dalej masz. Tylko nie wchodź przez ten portal.
Okej. Wcale nie chciałam.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze nie wchodź. I teraz sześćdziesiąty poziom wbiłaś. I teraz jest jeszcze jedna rzecz.
Uuu! Co to jest jajo?
Jajo smoka.
<gasps> Hodujmy smoka.
I da się go od nowa zrespić. Ale najgorsze, że patrz, jak kiedyś się dało go zebrać pistonem, a teraz jak naciśnij na nie, zbierz je. Ono ucieka. <laughs> Uciekające jajo!
Tak więc udało się nam, w sumie to bardziej Kitkowi, pokonać smoka!
Trzeba teraz wejść tu.
Ale no nie wszyscy chcą.
Trzeba tu wejść!
To wejdź.
Napisy końcowe.
Aha. Bajka Muffin. Jeśli chcecie, żebym <laughs> sama stworzyła swoje konto i swoją wróżkę, zostawcie teraz w komentarzu wróżka!
O! Dużo łapek w górę.
I dużo łapek w górę.
Tak, jak będzie dużo łapek w górę, to może Ania się namówi, żeby ze mną razem nagrać serię we dwoje. Na dwóch kontach.
Będę za chwilę padać.
Będziemy musieli ci kupić komputer.
Kitek, kupi mi komputer, jeśli wbijecie dużo łapek w górę!
O nie. Yy, znaczy... Yy...
Także co tu dużo mówić? Pożegnaj się, Kitek.
Na razie wszystkim!
Pa! Mam nadzieję, że nasz Minecraft wam się podobał. Koniecznie napiszcie mi, jak mi poszło. No, bez Kitka to bym raczej nie dała rady. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jeden odcinek wspólny właśnie z tej serii, będzie u Kitka na kanale, także koniecznie sprawdźcie w opisie. A my, słodziaki, widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!